Rozpoczynamy najważniejszą polityczną rozmowę poranka, czyli Graffiti. Marcin Fijołek, witam Państwa serdecznie. Równie serdecznie witam w studiu Władysława Kosiniaka-Kamysza, wicepremiera, ministra obrony narodowej, prezesa P S L. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie premierze, kampania na całego, ale zacznijmy jednak od spraw poważniejszych. Tak, są sprawy poważniejsze. Co z tą naradą i incydentem przy okazji rosyjskiego tankowca, który pojawił się przy kablach energetycznych łączących Polskę i Szwecję, później gdzieś odpłynął. Co wiemy o tym incydencie więcej?
Po pierwsze, pracuję na tym terenie od kilkunastu godzin już O R P Heweliusz, Polski Okręt Hydrograficzny. Bada dno Bałtyku, bada otoczenie infrastruktury krytycznej, kabli, które monitorujemy. Skuteczna akcja, skuteczne odstraszenie, teraz sprawdzenie, czy nie doszło gdzieś do naruszenia. Polskie sieci elektroenergetyczne informują, że wszystko w połączeniu ze Szwecją jest stabilne, ale chcemy, chcemy się jak najbardziej upewnić, bo sprawa jest poważna. Statek, tankowiec z floty cieni, jest też, jego dalszy kurs jest monitorowany. Musimy sprawdzać wszystkie tego typu przypadki, bo tych incydentów na Bałtyku nie brakuje. Ja odebrałem już dzisiaj rano meldunki od generała Klisza, od dowódcy operacyjnego. Za kilkadziesiąt minut w Gdyni pan premier Tusk z ministrem Tomczykiem wraz z Centrum Operacji Morskiej odbędą odprawę, więc tu wszystkie działania i środki i siły zostały uruchomione, ale to też jest kolejne tego typu zdarzenie, które ma miejsce na Bałtyku w obrębie nas lub naszych sojuszników, więc Bałtyk staje się bardzo kluczowym akwenem. Stąd Bałtycka Warta, stąd operacja NATO, na którą na nasz wniosek została ustanowiona, ale jeszcze trzeba to wzmacniać cały czas.
Ale to skoro, panie premierze, tych incydentów jest więcej, to, to dlaczego akurat dzisiaj pilna narada, ktoś może powiedzieć, kampania wyborcza, to chcą poprężyć muskuły jako ci, którzy bronią porządku i bezpieczeństwa.
Bo... Ale to pierwszy raz dotyczył polskiego kabla, bo tamte incydenty też, też mieliśmy wtedy narady z naszymi sojusznikami. One dotyczyły na przykład Łotwy, pamiętam początek tego roku, poważna sytuacja. Jeszcze wcześniej koło Gotlandii, na której zresztą teraz trwają ćwiczenia natowskie, Estonia kilka tygodni temu, Finlandia, która ściągała jeden z statków floty cieni bliżej swojego, swoich wód, czy na swoje wody terytorialne i dokonywała tam przeszukania. Więc o tym rozmawiamy. To nie jest tak, że temat jest w kampanii wyborczej, bo on się dzieje niezależnie, czy jest kampania, czy nie. I, i wszystkie nasze działania są niezależne od polityki. To jest patriotyzm, a nie to jest dbanie o ojczyznę. No.
Panie premierze, to teraz kampania wyborcza. Dokąd zmierzacie, drogie kierownictwo P S L? Takim pytaniem Jarosław Kaczyński zwrócił się na Twitterze. Jak rozumiem, do pana głównie. Chodzi oczywiście o poparcie e, przekazane przez P S L dla Rafała Trzaskowskiego. Błażej Poboży ostatnio mówił, że Wincenty Witos się w grobie przewraca, jak to widzi i słyszy. Karol Nawrocki mówił, że to hańba i że tak naprawdę e, to jest jeden wielki wstyd dla ludowców.
Powiem szczerze, nie mają żadnych praw do Witosa. I pan Poboży, który już wieści w kolejnych wyborach, że, że mnie w Sejmie nie będzie, ostatnie wystąpienie posła P S L u w Sejmie, że już koniec, to mówił w dziewiętnastym roku, mówił w dwudziestym trzecim. Jest taka sytuacja, że on cały czas startuje w wyborach do Sejmu, jeszcze nigdy w Sejmie się nie znalazł, a my cały czas jesteśmy i powiększamy swoją reprezentację. PiS próbował nas wyeliminować z życia publicznego, więc naprawdę niech dzisiaj nas nie poucza. To pani Mazurek, rzecznik PiSu, mówiła, że trzeba wyeliminować PiS z życia publicznego. To są haniebne, to jest hańba, to jest wstyd. A o Witosie, znaczy mnie Witosa niech nikt z PiSu nie uczy, bo ja ich na zaduszkach witosowych nie widzę. Widzę ich na dwa tygodnie przed wyborami. Nie widziałem ich na urodzinach Witosa, sto pięćdziesiątej rocznicy, nie widziałem ich walczących o oddanie, oddanie Orderu Orła Białego, bo to zrobiliśmy wspólnie z prezydentem Komorowskim. Nie widziałem ich walczących przez dziewięćdziesiąt lat o, o ułaskawienie Wincentego Witosa z hańby Sądu Brzeskiego. A jak była ta rozprawa przed Sądem Najwyższym, do której my doprowadziliśmy, żadna inna partia, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, w maju, teraz przeżywamy drugą rocznicę, to prokurator z nadania pana Ziobry był przeciwko ułaskawieniu Wincentego Witosa. Po dziewięćdziesięciu latach nawet nie przyszło do nich refleksji. Oni są spadkobiercami autorytaryzmu i ten autorytaryzm, monowładzę wcielali w życie. Nie mają żadnych praw do Witosa. E, Nie, nie zadbali o jego pamięć, nie wybudowali żadnego pomnika, nie, nie stosują się jego myślą, ani polityczną, ani społeczną w żaden sposób, więc to...
Chociaż akurat Karol Nawrocki, panie premierze, jako prezes I P N miał kilka nawet wspólnych inicjatyw z politykami P S L.
A nie, czy ja, jeśli chodzi o I P N, ja nie mam zarzutów. Tam jest na przykład pan prezes Szmyt, Szpytma, który robi bardzo dobrą robotę. I ja to wielokrotnie publicznie mówiłem i jeszcze raz bardzo dziękuję za to. Ale mówię o politykach i o polityce PiSu, obłudnej, fałszywej, faryzejskiej.
Ale zostawiając napięcie między PiS-em a P S L-em, czy pan rzeczywiście uważa, że wyborca P S L-u z małej e, wioski, z małego powiatu, z małego sołectwa ma dzisiaj takie narzędzia i taką myśl w głowie, że powinien zagłosować na Trzaskowskiego, a nie na Nawrockiego?
Oczywiście większość, znakomita większość członków i sympatyków P S L u popiera Rafała Trzaskowskiego. Chciałbym, żeby wszyscy, tych, do, dlatego ich prosimy o to poparcie. Ale to jest jednoznaczne. Przecież my rozmawiamy ze swoimi sympatykami, członkami. Są bardzo zdeterminowani, wiedzą też, jak PiS się do nas zachowywał przez osiem lat. Wiedzą, co zawalił na polskiej wsi, bo myślę, że to jest też warte do pokazania, co my naprawiliśmy. Zacznę od A T M u. Wytłumaczę, co to jest, bo to jest otwarcie granic dla produktów ukraińskich po wybuchu wojny. PiS się zgodził bezwarunkowo, że Europa została zalana ukraińskim zbożem. Później wprowadziliśmy ograniczenia krajowe, ale zanim to się stało, to przez wiele miesięcy też słyszeliśmy z ust polityków PiSu, że ukraińskie zboże nam nie zagraża. Zagroziło, bo zaburzyło rynek na wiele lat do tej pory.
Później my wprowadzamy krajowe, ale do Europy dalej płynie tańsze zboże e, ukraińskie. Dzisiaj, od, mogę powiedzieć, skończył się ten czas. Europa zamyka granice dla...
Ale jesteśmy w przededniu powrotu tak naprawdę tej decyzji być może.
Nie, właśnie teraz wynegocjowaliśmy decyzję, że o zamknięciu, nie o otwarciu. I to nie tylko polskich, tylko całych europejskich granic. Wracamy do reguł sprzed wybuchu wojny, czyli kontyngenty i zgody na sprzedaż. Znaczy po, Polska, P S L wywalczyło coś nieprawdopodobnego w tym zakresie, co się wydawało niemożliwe. Będą twarde negocjacje i tutaj też jednym z punktów, na które zgodził się Rafał Trzaskowski, jest to, że będzie wspierał polskich przedsiębiorców i rolników w negocjacjach z Ukrainą.
Ale zna pan, panie premierze, cóż szkodzi obiecać? To hasło będzie wracało przy każdej tego rodzaju deklaracji, czy to Trzaskowskiego, czy Nawrockiego.
No, to jest fatalna wypowiedź, to jest, to jest niedopuszczalne. Ja uważam, że, że, że nie powinno być miejsca dla takiego parlamentarzysty w klubie Platformy.
Ale nie ma pan poczucia, że dzisiaj i Trzaskowski, i Nawrocki, na przykład Sławomirowi Mentzenowi dzisiaj na kanale na YouTubie i w sobotę, albo panu i wyborcom P S L, albo wyborcom Lewicy są w stanie obiecać wszystko, bo przecież cóż szkodzi obiecać?
Nie sądzę, że wszystko, bo już Rafał Trzaskowski mówi, że nie na wszystko się zgodzi, co proponuje pan Sławomir Mentzen. I słusznie, bo trzeba obiecać to, co jest możliwe do zrealizowania tylko i wyłącznie. My mówimy o sprawach, które są możliwe do zrealizowania. My mówimy o ambicjach, które chcemy realizować. Wracam do tych działań na polskiej wsi. Już wielu zapomniało o, o piątce dla zwierząt, która była tak naprawdę, to zjednoczyła nas z Konfederacją. Byliśmy razem na tych samych marszach. W wielu sprawach możemy mieć od, odmienne zdanie, ale w ochronie możliwości do produkcji, normalności na polskiej wsi jesteśmy jak najbardziej razem.
Ale myśli pan, że Rafał Trzaskowski nie podpisałby piątki dla zwierząt?
Nie sądzę, żeby podpisał w aspekcie ograniczenia produkcji rolnej. Czym innym jest sprawa zwierząt, hodowli zwierząt futerkowych i tutaj myślę, że większość Polaków podziela zdanie Rafała Trzaskowskiego, a czym innym jest ograniczenie możliwości handlowych, produkcyjnych polskiego rolnictwa. To za rządów PiSu upadło sto dwadzieścia tysięcy gospodarstw, nie potrafili sobie poradzić z A S F-em, nie potrafili ochronić i wynegocjować na poziomie europejskim. My blokujemy Mercosur na przykład, skutecznie blokujemy Mercosur, szukamy sojuszników. Też zapraszamy PiS do współpracy w tej sprawie, żeby przekonać rząd pani premier Meloni. Ja ze swojej strony z moim odpowiednikiem pracuję nad tym, robię co mogę.
To, panie premierze, teraz do przodu. Czy czeka nas, a w zasadzie was w rządzie, przejście przez piekło, jak mówi Szymon Hołownia, o renegocjacji umowy koalicyjnej?
Ja tego tak nie postrzegam. To są normalne zawsze dyskusje. Jest etap podsumowania, który następuje po, po jakimś czasie. Coś się sprawdziło, idzie dobrze. Bezpieczeństwo to jest ten filar, na którym stawiamy, ale też trzeba zweryfikować, czy, czy gdzie są niedociągnięcia, bo są.
To gdzie są niedociągnięcia, panie premierze?
Na pewno to, co, to, co bardzo było denerwujące dla naszych wyborców, rozczarowujące, To jest brak spójności, brak, że, że częściej się spieraliśmy w koalicji na przykład niż było widać jedność. Z tego ja wyciągam wnioski. Uważam, że polityka mieszkaniowa to jest obszar, w którym więcej było emocji, przerzucania się nawzajem. Każdy ponosi taką samą odpowiedzialność. I dobrze, że prezydent Trzaskowski mówi, ja będę patronem polityki mieszkaniowej.
Ale której polityki mieszkaniowej, panie premierze? Tej, która chce dopłacać do kredytów hipotecznych?
Wspólnej, wspólnej, wspólnej.
Tej, która chce budować mieszkania na wynajem?
Nie, ja, ja, ja rozumiem, że, że potrzebujemy radykalnej, radykalnego, radykalnej zmiany polityki w tej sprawie, uzgodnienia i bliżej do tego mieszkalnictwa społecznego.
Panie premierze, chciałem zapytać o projekt Trzeciej Drogi. Powiedział pan wczoraj w Sejmie, że potrzebuje ten projekt pewnego odświeżenia. Po Sejmie krążyły też takie plotki, że tak naprawdę ten wynik niespełna pięcioprocentowy to jest koniec historii, koniec kariery politycznej dla Szymona Hołowni.
Nie, ja, ja mam swoje doświadczenia, znaczy politycy P S L u to w ogóle ten wynik jest najlepszym wynikiem e, mm, kandydata P S L u od dwudziestu pięciu czy trzydziestu lat. Choć oczywiście chciałoby się więcej, ale milion głosów zdecyduje o tym, kto będzie prezydentem. Ten milion głosów zdecyduje, kto będzie prezydentem. Jeśli chodzi o to, jaka jest przyszłość, ja uważam, że, że jest. To też sondaże pokazują dużo lepsze dla trzeciej drogi niż, niż wynik.
Ale jakie odświeżenie jest potrzebne?
Uważam, że, że trzeba rozszerzyć formułę.
O kogo? O co? O jakie środowiska?
Co, co, o, o, jaka, jaka wartość, która bezapelacyjnie nas łączy?
Mhm.
To jest wolność gospodarcza, to jest przedsiębiorczość i nie akcentowaliśmy tego tak mocno, jak, jak, jak należy. Uważam, że ta sfera i osoby kojarzone z, tą, z tym obszarem powinny być na pierwszym miejscu. To, to będziemy, to, to dopiero przed nami teraz jest, jest, teraz są inne wybory, wybory prezydenckie, wybory parlamentarne za dwa i pół roku.
Kogo pan ma na myśli? Czyli bo stawia pan trzecią drogę trzeba rozszerzyć.
Tak. No, uważam, że e, trzeba odświeżyć, trzeba dać nam to nowe tchnienie, e, ale na pewno zbudować to na bazie wolności gospodarczej, spraw związanych z przedsiębiorczością, bo one e, są najbardziej oczekiwane przez naszych wyborców. Z małych miasteczek, z mniejszych miejscowości, z dawnych miast wojewódzkich. Dzisiaj będziemy w Tarnowie, w moim okręgu, więc naprawdę to jest bardzo, bardzo ważne, żeby wyborcy widzieli te działania, które w tym obszarze podejmujemy.
Panie premierze, kilka miesięcy temu apelował pan w tym studiu w Gościu Wydarzeń w rozmowie z Bogdanem Rymanowskim, żeby aktywiści przy granicy nie pomagali no de facto w tym przemycie osób, które są ściągane na granicę polsko-białoruską. Jak pan przyjął te rewelacje portalu Telewizji Republika o działalności Klementyny Suchanow, Bartosza Kramka i całym tym zamieszaniu wokół tej sprawy?
No, trzeba to wyjaśnić.
Ja, ja rozumiem, jestem w tej bardzo komfortowej sytuacji, bo po pierwsze pani Klementyna Suchanow chyba nie jest fanką moją, <laughs> bo raczej e, słyszałem bardzo trudne e, słowa pod moim adresem czasem. Po drugie, ja głosowałem od początku za barierą na granicy i mam to jednoznaczne zdanie. I miałem od samego początku. Nie ma żadnej innej wypowiedzi niż ochrona polskiej granicy. Czy byłem w opozycji, czy jestem w koalicji. E, To jest ta moja wiarygodność. Bardzo się cieszę, że jest, jest ona na takim poziomie. Trzeba to wyjaśnić. Są wypowiedzi pani Suchanow, że ona nie brała udziału. Każdy, kto pomaga w nielegalnym przekraczaniu granicy, popełnia, łamie prawo. Łamie prawo.
A do wyjaśnienia tej sprawy pani Klementyna nie powinna być zawieszona w tej komisji rosyjskich wpływów?
To jest niedopuszczalne. To, to, tu już niech, de, niech decyzję podejmuje pan minister Bodnar, ale trzeba tą sprawę wyjaśnić. Każdy, kto pomaga w nielegalnym przekraczaniu granicy, łamie prawo. Nie wolno tego robić. To jest działanie na szkodę państwa, zagraża bezpieczeństwu. My teraz wypowiadamy konwencję ottawską, to my wzmocniliśmy barierę na granicy, uszczelniliśmy dziewięćdziesiąt osiem procent skuteczności. To my wypowiedzieliśmy prawo do azylu.
Zgoda, ale zarazem też, panie premierze,
To my stworzyliśmy nową operację na granicy i lepiej wyposażyliśmy żołnierzy i funkcjonariuszy.
ale zarazem też prokuratura ściga na przykład podinspektora Tomasza Waszczuka, który wykonywał swoje obowiązki w trakcie tego kryzysu, no i odmówił przyjazdu czy wjazdu na przygraniczny teren posłankom Jachirze i Zielińskiej. Dzisiaj mecenas...
Dobrze zrobił.
No ale jest ścigany przez prokuraturę.
Nie, i niedobrze, że jest. Niedobrze. No, ja, to, to prokuratura jest ode mnie przecież niezależna.
No jest, ale zespół na przykład cały czas pracuje, ten prokuratora Bodnara chyba co do spraw przy granicy.
Ale czy widzimy jakieś negatywne działania wobec żołnierzy, funkcjonariuszy?
No może na przykład to śledztwo.
Czy, czy ono wynika z tego zespołu?
Nie wydaje mi się, ale ono było wznowione po, po, po przejęciu władzy.
Tak mi się... Ja uważam, wypowiadam się w swoim imieniu jako obywatel. Ja stoję po stronie żołnierzy, funkcjonariuszy i policjantów, którzy chronią polskiej granicy i zawsze będę stał jako obywatel i jako minister.
To jeszcze jedna sprawa, która zawsze wraca przy okazji rozmowy z panem premierem. Pytanie o miesiąc bieżącego roku, kiedy zostanie podjęta decyzja kierunkowa w sprawie okrętów, okrętów podwodnych typu Orka.
Wczoraj wielki sukces Polski. Wynegocjowaliśmy nowe rozporządzenie na poziomie unijnym, rozporządzenie SAFE. To jest nowy program dozbrajania armii narodowych, budowania siły NATO z pieniędzy Unii Europejskiej. Opisuję to, bo, bo też
I z tego sfinansujemy na przykład te okręty?
i my o to walczyliśmy, żeby nie tylko drony, nie tylko nowoczesne, innowacyjne technologie, ale również w domenie lądowej. I tu wynegocjowaliśmy na przykład Rosomak, Borsuk, o, to jest sprawa kluczowa, że będziemy mogli więcej borsuków kupić i sfinansować to z pieniędzy unijnych.
Ale w domenie morskiej została dopisana na wniosek Polski domena morska, z której będzie można sfinansować na przykład Orkę.
To kiedy podpiszemy kierunkową umowę?
To nam uwolni y, też inne środki. W tym roku, w tym roku, bo to jest... U, um, jak będziemy gotowi, umowa rząd-rząd, to nie ma być umowa biznesowa, to ma być umowa strategiczna.
Jesienią, latem, zimą?
Jest, są bardzo, chyba siedem poważnych ofert. To jest decyzja, której nikt nie podjął przez trzydzieści lat. Więc wiem, tylko ona też rozszerza swój zakres.
Dlatego te pytania wracają.
Nie będzie tylko dotyczyła okrętów podwodnych, różnych zdolności, które są potrzebne w domenie morskiej, bo tu potrzebujemy wielu inwestycji. Na koniec powiem o tym, co się udało w sejfie wynegocjować, bo to jest wielki sukces polskiej prezydencji.
Króciutko.
Po pierwsze, że idą pierwszy raz w historii pieniądze na bezpieczeństwo z Unii Europejskiej, a po drugie dla Polski, bo wszystkie warunki, indywidualne zakupy, zaliczenie tego, co już kupiliśmy, lepszy procentowy udział również naszych sojuszników ze Stanów Zjednoczonych. Wszystko udało się wynegocjować.
No to czekamy już tylko, jak te pieniądze będą wydane już później w kraju.
Wielki sukces.
Władysław Kosiniak-Kamysz, wicepremier, minister obrony narodowej. Dziękuję pięknie, panie prezesie.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.